Cześć ludzie kochane. <clears throat> Oj, przepraszam. <clears throat> Mam takie pytanie właściwie do kucharzy, do kucharek. <clears throat> Powiedzcie mi, jak wiecie, czym można zastąpić Marianka? Już tłumaczę, o co mi chodzi. Jak była u mnie Magdalena, Magdalena od frykasów, <clears throat> miałem akurat żeberka. I mówi, poczekaj, masz ty coś do tego? Ja mówię, ja nie mam chyba nic tam. Soli, pieprzu sypię i to wszystko. I papryki słodkiej tam troszkę. <clears throat> Mówi, a masz może majeranek? Ja mówię, Marianka to ja nie mam. <clears throat> Chyba. Tam córka w pudełku ma jakieś przyprawy, jak przyjeżdża, to używa, kupuje, ale nie wiem, co tam jest. No i Magdalena zajrzała do tego pudełeczka i tam, no, jest trochę torebek, no powiedzmy jest koperek, jest czosnek, jest coś, taki sypki czosnek w torebeczce, jest coś. I był rozmaryn. To właśnie Magdalena mówi, to jak nie masz Marianka, to rozmarynem <clears throat> troszkę nas. I tak fajnie nasmarowała te żeberka, zasoliła, troszkę pieprzu, troszkę soli, rozsmarowałem i wstaw do lodówki, na jutro masz gotowe. Zalej tylko, wsadź dowolną warą, zalej wodą i niech się pichci. No i tak zrobiłem i naprawdę było pyszne. A wczoraj też przygotowałem sobie już obiad na dzisiaj, jutro. I właśnie wczoraj zrobiłem to samo. Soli, pieprzu. Nie wiem, jak to się nazywa fachowo. Panierka, peklowanie czy co. Tak obsmarowałem to. No i się teraz pichci. Już 2,5 godzinki się pichci. Jeszcze z godzinkę, półtorej będę miał sup. A i dosypałem. Teraz kaszy gryczanej. Będę miał super obiadki na 2 dni. I pytanie brzmi, najważniejsze, to już na początku mówiłem. Może wiecie, co jeszcze mogę użyć oprócz Marianka? Bo majeranku nie mam, a nie wiem, kiedy będę robił zakupy.
I nawet jakbym teraz kupił Marianka, to jeszcze tam trochę przypraw mam, a nie wiem, może coś się przyda, żebym wykorzystał to, co jest, bo nie wiem, kiedy córka przyjedzie. Może w tym roku, może w przyszłym. Jakbyście mieli jakieś rady, to bardzo chętnie skorzystam. Nie będę przy was wyciągał pudełka, mam to, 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 tamto. Tylko tak jak mówię, wypiszcie, a ja będę patrzył, w komentarzach piszcie, a ja będę patrzył, czy akurat to mam. I napiszcie mi, jak to się nazywa. Peklowanie, czy jak, czy panierowanie, czy... To nieważne, jak to się właściwie nazywa, bo i tak będę sobie tak smarował tymi przyprawami. I tak, bo wychodzi super. A szczególnie jak tak wieczorkiem wstawię do lodówki i rano wyciągam coś takie przesiąknięte tymi przyprawami. Pomyślcie coś o Marianku i czym zastąpić. Na razie cześć, trzymcie się. A i miłego weekendu wam życzę. Cześć.